Moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na naszym kanale i dzisiaj rozpoczynamy dzień czternasty, czternasty, czternasty dzień naszego vlogmasu. Powiem Wam tak szczerze, że mamy godzinę jedenastą chyba dwadzieścia pięć. Ja wstałam jakąś godzinę temu i przez całą tą godzinę ja się ogarniałam, żeby jakoś wyglądać dzisiaj człowiek, bo dzisiaj w ogóle źle się jakoś dzisiaj czułam. Tak z rana, ale spoko przeszło mi. Muszę sobie zrobić śniadanie, bo ja nic jeszcze nie zjadłam. Wszyscy już zjedli, a ja zostałam tak bez śniadania, <laughs> także muszę sobie zrobić śniadanie. Pokażę Wam, co sobie zrobię. Nie mam zielonego pojęcia, co ja mam zjeść, tak swoją drogą. Zjadłabym coś takiego, wiecie, trochę little bit fancy, ale mm, nie chcę mi się też tego robić. No ale chyba zrobię, bo e, kanapek już nie chcę, także zrobię sobie coś ciekawego do jedzenia. W ogóle dzisiaj mam w planach pojechać do Toys R Us po resztę zabawek. Bo powiem Wam tak szczerze, że ja mam teraz bardzo duży problem z moim bratem. On tam siedzi, dlatego ja tutaj nie będę mówić trochę szeptem, jeżeli chodzi o niego e, kwestię prezentu świątecznego, bo on mnie tutaj usłyszy i zaraz przyleci i będzie miał pretensje. Ponieważ powiem wam tak szczerze, że ja nigdzie nie mogę znaleźć tego PlayStation. On chce ten PlayStation pięć i ciągle o tym wspomina. Ja go rozumiem, że on to chce, bo gdyby on to dostał od Mikołaja, to ja bym też tego uży-, używała, więc też chcę, żeby on to dostał. Mm, ale po prostu gdzie nie sprawdzałam, sprawdzałam w Smith, sprawdzałam w Argosie, byłam już w kilku sklepach i wszędzie jest to wyprzedane. Ja rozumiem, że to jest popularne, ale no bez przesady. I po pierwsze cena jest taka, że lepiej nie podchodzić, no ale dobra, cenę pomijmy, tak? Na cenę już mogę się zgodzić, ale to jest wszędzie wyprzedane. I jakby nie wiem, co ja mam teraz mu kupić. Jeżeli nie znajdę tego PlayStation pięć, no to będę miała przypał, jeżeli chodzi o prezent dla mojego brata. Dla tych moich młodszych bratanic to coś tam znajdę, wiecie, jakaś laleczka, jakiś e, misiaczek, jakiś domek dla lalek, one się tym zadowolą. Mm, ale mam problem z moim młodszym bratem i tak myślałam, że jeżeli nie znajdę tego PlayStation, to kupię mu Nintendo Switch, bo on wie, mówił, że chce albo to, albo tamto, ale wiem, że bardziej byłby zadowolony z tej konsoli niż z Nintendo, ale no jeżeli nie znajdę, no to co poradzę, mój drogi bracie, nie znalazłam. Mm. Także moi drodzy, tak, i będziemy dzisiaj jechać do tego Toys R Us dalej, będę szukać tej konsoli, może mi się uda w końcu ją znaleźć. Jeżeli znajdę, to będę bardzo zadowolona z tego powodu. A ja nie przedłużam i idę sobie robić śniadanie, bo serio jestem już głodna. Zrobiłam sobie śniadanie, tu mamy płatki kukurydziane skyr, do tego starłam e, dwa jabłka, tylko one są były takie malutkie, więc dlatego jest tak mało. Dodałam cukier i cynamon i taką mieszankę orzechów z owocami suszonymi, także może nie wygląda jakoś super fancy, ale uwierzcie mi, serio jest mega dobre w smaku. Także ja jem i jedziemy.
Przyjechaliśmy, moi drodzy, do Currysa, to chyba tak to się nazywa. To jest taki typowy e, brytyjski sklep, coś jak u nas Media Expert, MediaMarkt. To e, u nich jest właśnie taka odmiana i szukam PlayStation pięć, ale na razie nie mogę tego znaleźć. A jeżeli nie znajdę PlayStation, to poszukamy Nintendo, ale wolałabym, żeby to było jednak PlayStation, bo wiem, że on po prostu będzie bardziej zadowolony z, Nite- z PlayStation niż z Nintendo, no ale jeżeli nie znajdę tego, to wezmę mu tamto. Wiem, że z tego również będzie bardzo zadowolony. Tak szczerze, że chyba raczej w takim typowo gamerskim świecie to ja bym się osobiście nie odnalazła, ale mój brat już jak najbardziej tak. Znalazłam, tylko że tutaj jest samo pudełko, a chyba w kasie są e, konsole, ale udało mi się go znaleźć. No i dobrze, zapytaliśmy się pana, czy mają dostępne teraz od ręki, żeby, żeby wziąć i kupić, to powiedział, że nie, że w ogóle nie mają dostępnych właśnie tych konsol. Trzeba się zapisać, zapisać się do jakiejś, na jakąś listę, także powiem szczerze, że taki mam problem z kupnem mu tego prezentu, także coś czuję, że jednak popadnie na ten Nintendo Switch, ale wiem, że on również będzie z tego zadowolony, ale po prostu powiem tak szczerze, że ja osobiście jestem bardzo y, zszokowana, że taki duży problem jest z konsolą. Ja wiem, że to jest PlayStation pięć i w ogóle, no ale jednak cały czas to jest konsola. I teraz wiem, że gamerzy mnie za to znienawidzą, co ja powiedziałam, ale jestem dziewczyną i tak to postrzegam, chociaż pewnie Oskar nie będzie zadowolony, że ja to tak ujęłam, ale mam bardzo duży problem znalezienia dla ciebie tej konsoli, także nie wybrzydzę, jak dostaniesz Nintendo Switch i się nie czepiaj. Tak szczerze, że mój tata od dłuższego czasu myśli nad zmianą telewizora u nas w salonie w Polsce i sobie tutaj upatrzył Samsunga osiemdziesiąt pięć cali, to jest wersja chyba Q L E D, ale powiem wam szczerze, że on to określił jako maluszek i że ten mu się bardzo podoba, także tak w moich w oczach mojego taty wygląda mały telewizor, kochani. Jeszcze y, przyszłam do działu z dronami, z kamerami, bo też się zastanawiam nad dronem, bo on mi coś y, jakiś czas temu wspominał, że właśnie ten dron jest bardzo fajny i że on jemu się bardzo podoba. I to jest nazwam takiego, kosztuje tysiąc dwieście czterdzieści pięć funtów, także jest on stosunkowo drogi, ale powiem wam tak szczerze, że to są bardziej mm, sprzęty do takiego profesjonalnego nagrywania, profesjonalnego użytku. A mój brat ma jedenaście lat i po prostu podobają mu się drony, także nie wiem, czy opłaca się kupić aż tak mu y, drogiego, że on po prostu tego mm, nie, nieumyślnie, czy on tego po prostu nie popsuje. No i wiadomo, y, wtedy będzie trochę lipa. I teraz się, ja jestem bardzo ciekawa, o co chodzi z, tym, z tymi okularami, które chyba jakoś się łączą z, to, z tym dronem, nie mam zielonego pojęcia, ale serio wydaje się on być bardzo, bardzo ciekawy, ale jednocześnie bardzo drogi. Dobra, i teraz tak, szybki update sytuacji, ponieważ mm, sprawdzaliśmy i w mieście, w którym ja mieszkam, zlikwidowano wszystkie sklepy Toys R Us. Zamknie... Tak, <laughs> słychać mojego brata, który jest bardzo zadowolony z tej sytuacji. Także pojechaliśmy na stację benzynową i teraz nie wiem. Także teraz idziemy do B M U, bo potrzebuję tortownicy na makowiec, bo w tym roku będę robiła dwa makowce i mam jeszcze w planach zrobić sernik. Także Potrzebuję tej tortownicy, a tutaj jej nie mam, także idziemy z moją mamą. <laughs> Idziemy i ją e, kupimy i tutaj przy okazji pokażę Wam, czy tutaj jest może coś w B M-ie ciekawego. Może tutaj znajdę coś dla Sofii, to że to moja bratanica, tak, ma tak samo na imię jak ja. Mm, także może coś znajdę i Wam to pokażę. Co genialnego tutaj znalazłam. Jeżeli ktoś jest fanem Friends, fanem przyjaciół, to w B M-ie za cztery funty może kupić balsam do ust w kształcie filiżanki oraz mm, takiego kubka na wynos z kawą. E, to jest chyba z ich kawiarni. Powiem tak szczerze, ja nigdy tego serialu tak od początku do końca nie oglądałam, ale wiem, że jest mnóstwo jego fanów, także w B M-ie za cztery funty macie jakąś małą cząstkę tego serialu. W B M-ie ja prawie zawsze kupuję świeczki Yankee Candle, które po prostu mają tak tutaj przepiękne zapachy. Moim ulubionym właśnie z tych wszystkich, które tutaj są, to jest właśnie ten, to jest Coconut Splash, ale on pachnie tak pięknie, mi on pachnie wakacjami, taką może nie pina coladą, ale takim właśnie słodkim drinkiem. Jest on serio genialny, a tutaj obok nich są świeczki, które mają zapachy chupa chupsów, także ciekawie, ale jednak mimo że ja słodycze lubię, bardzo lubię słodycze, to jednak te Glam Yankee bardziej mi się podobają. Nie mam zielonego pojęcia, co się ostatnio ze mną dzieje, ale po prostu niczego nie mogę znaleźć w tych sklepach. Znalazłam tą blaszkę, taką, która mi pasuje, ale po pierwsze ona jest silikonowa, po drugie ona jest dobra, ale ja potrzebuję dużo większej tej blaszki, bo no po prostu potrzebuję większej, a tutaj po prostu nie mogę większej znaleźć, także mam problem. Mamy wersję milionerów, milionerzy, które w sumie kosztują dwadzieścia funtów. Szczerze mówiąc, nigdy tego nie oglądam, powiem tak szczerze. I przeróżne wersje Monopoly. Ja wiem, że Oskar miał, e, to był Monopoly mm, Developer i chyba Monopoly Milionerzy, jakoś tak. W ogóle powiem szczerze, on jest takim dużym fanem gier planszowych, jeszcze większym fanem niż ja, ale e, teraz już pomimo mojego brata, ja szukam czegoś dla moich, dla mojej bratanicy, dla mojej Sofijki. Owszem, ma na imię po mnie. <laughs> Tak, w rodzinie mam dwie Sofie, właściwie to nawet trzy, ale szukam czegoś dla niej i nie mogę znaleźć niczego z Angry Birdsami. Ona tak kocha te Angry Birds, a ja niczego nie mogę dla niej znaleźć z tymi mm, Angry Birdsami. Chociaż tutaj mamy jakieś Juicy Couture, taka, mm, taki zestaw D I Y do robienia bransoletek, ale ona ma trzy latka, to ona raczej nie będzie z tego zadowolona. Także szukam, szukam czegoś tutaj e, dla niej. Muszę, wiecie co? Bo ja teraz sobie tak zdałam sprawę, że muszę znaleźć larwę. Ona <laughs> to jest taka, to jest taka bajka o takich robaczkach, która ona e, uwielbia. Ostatnio ma na nią fazę, ale jednak Angry Birdsy wygrywają. A Angry Birdsów nie mogę znaleźć. Może pójdę do działu takiego bardziej chłopięcego?
Byłam w dziale takim bardziej chłopczykowym, również tam nie było Angry Birdsów, także mam bardzo duży problem nawet z kupnem dla niej prezentu. Ale wydaje mi się, że jak kupię jakąś lalę, to ona też będzie zadowolona z tego i nie będzie jakoś bardzo wybrzydzać. Lalki też lubi, ale jednak Angry Birdsy wygrywają. Poszukam. Jedziemy jeszcze do Range, bo nie mogłam znaleźć tutaj tej blaszki, także blaszki tortownicy, to właśnie tortownica jest, także nie mam dzisiaj jakiegoś farta do zakupów. Macie małe dzieci lub lubicie tego typu gadżety, to w Range macie za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć takie e, cute mydełko z Mikołajem lub z pingwinem, więc całkiem urocze. Mam dział z blaszkami, z tortownicami, ale powiem szczerze, że wszystkie są takie malutkie, jedynie to jest tam taki set z kilkoma, ale ten set mi się tak w sumie nie, nie jest mi potrzebny, po prostu potrzebuję jednej takiej e, sporej tej blaszki. Ta jest bardzo fajna, bo to otwieracie i... Mm, to możecie otworzyć i wtedy jest łatwo wyciągnąć ten, to ciasto, ale jest ona bardzo malutka, a ja potrzebuję serio sporej, po prostu większej tej blaszki, także będę dalej szukać. Wróciłam do domu i mam bardzo duży problem. Bardzo duży problem, bo ja w tym roku chcę zrobić trzy ciasta, a blaszki nie kupiłam. Nie kupiłam tortownicy, jeżeli słyszycie jakieś przecinanie tego typu rzeczy, no to sorry, ale otworzyłam okno, bo tutaj w poddaszu jest tak duszno, że po prostu masakra, a mój sąsiad jest wielkim fanem tego typu rzeczy D I Y, które robi w ogrodzie, także ja wszystko <laughs> słyszę. Ale wróćmy do tego. Nie kupiłam blaszki. Nie kupiłam blaszki, po prostu nie wiem, o co chodzi. Byłam w B M-ie, byłam w Poundlandzie, byłam w Range, gdzie nie idę, upatruję blaszki, a blaszki nie mam, nie mam tortownicy, także no. Jeżeli jesteście w U K i wiecie, gdzie kupię średnią lub dużą blaszkę, najlepiej taką otwieraną, to napiszcie mi w komentarzu, a ja będę Wam niezmiernie wdzięczna, bo potrzebuję do Świąt Bożego Narodzenia blaszkę. Eee, ale już przestańmy narzekać, mamy święta, nie narzekajmy tak tyle, bo święta będą lipne. Otwórzmy kalendarz adwentowy, dzisiaj otwieramy czternaste okienko, którego nie widzę. Okej, widzę. Jest duże, bardzo duże. Tak on wygląda. Zobaczymy, co teraz mamy. Mmm, ojejku. Ale to pachnie kokosowo. I moi drodzy, mamy produkt pełnowymiarowy, mamy kostkę, ym, kostkę pod prysznic o zapachu kokosowym, który pachnie prześlicznie. Powiem szczerze, że ja nigdy tak nie byłam wielkim fanem używania kostek pod prysznic. Zawsze wolałam jakiś żel, pianka albo olejek. To jest, to jest, to jest to. Ale jeżeli mam tą kostkę, która pachnie wyśmienicie, bardzo chętnie ją użyję.
Nie wiem w sumie, co jeszcze będę dzisiaj robić, ale kupiłam bardzo fajny kubek. Kubek S, S od Sofii. To mm, S od mojego imienia. E, także mm, dzisiaj zrobię może jakiś mały seans filmowy, bo w sumie idziemy aktualnie z moim młodszym bratem, który poleciał przede mną jak strzała e, po mleko, ponieważ mamy w planach zrobić sobie taki wieczór filmowy, taki wieczór seans, który e, będzie miał w sobie takiego właśnie świątecznego vibe'a, także było mi potrzebne mleko i a to, że mamy na tej samej ulicy, co my, dosłownie kilka domów dalej od naszego domu sklep spożywczy, no to idziemy po mleko i mamy blisko. Także ja wchodzę i będziemy robić, będziemy robić yy, seans świąteczny. No i dobrze, wyszliśmy, mamy mleko, mamy chipsy, które dzisiaj będziemy jeść, ponieważ seans filmowy bez żadnych przekąsek to nie seans filmowy, także my idziemy i będziemy wszystko przygotowywać, ale najpierw muszę umyć okno w moim pokoju. No i dobrze, moi drodzy, zaczynamy robić kakao. Te odgłosy to jest pralka, która, e, która teraz aktualnie działa, bo robimy pranie, a pranie robi się z trzy i pół godziny. E, także nie mogę tutaj czekać, muszę zrobić go, e, muszę zrobić je już teraz, także moi drodzy, robimy, muszę wziąć garnek i podgrzać mleko. Także zaczynamy z naszym kakałem. I tak swoją drogą to pokażę wam kubek, który dzisiaj kupiłam, mi się podoba bardzo. Kupiłam go wiem, tak on wygląda i ma w sobie S. Wygląda według mnie tak glam, ładnie, a jednocześnie jest duży, także idealny na miętę z cukrem, kochani. I na tego typu kakao. Także mam nadzieję, że e, te, ten bałwanek raczej powinien mi wejść w tym kubku. To z reguły chyba powinien wejść, a jeśli nie wejdzie, to będzie lipa i będę musiała wziąć inną szklankę, a bardzo nastawiłam się na ten kubek, także ja gotuję mleko i zaczynamy. Także teraz wkładamy naszego bałwanka do gorącego mleka i on powinien zaraz się roztopić. O, patrzcie, jak to się fajnie roztapia. W sumie, wiecie, to coś w środku tam jest, ale co, to ja jeszcze nie wiem, bo Oskar zrobił swój pierwszy i tu mamy marshmallow, takie te malutkie pianki, także bardzo fajnie. Dobra, niech się to jeszcze trochę roztopi. No i dobra, moi drodzy, wybraliśmy film, właściwie to dzisiaj wybierał Oskar, a wybrał Gwiazdkową Zgubę z dwa tysiące czwartego, także jak to obejrzymy, to powiem wam, czy w ogóle ten film mi się podoba. Całkiem fajnie, ale spodziewałam się jakiegoś większego wow, także moja ocena to takie sześć i pół na dziesięć, no ale całkiem było ok. Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym filmie na naszym kanale, czyli już jutro. Pa!